dwunastego i trzynastego lipca kolejna edycja Festiwalu Energii. Wiemy już, że w Jaworznie zagrają na pewno T S A, Budka Suflera, Kamil Bednarek, Strachy na Lachy, Mesajah, Jamal, Cała Góra Barwinków, Bob One i Bas Tajpan. To na razie wszystkie oficjalne informacje na temat obsady tegorocznego festiwalu. Pełny line-up ma być znany do końca kwietnia. Wiemy już natomiast, jak będzie wyglądała organizacja festiwalu. Jak już wcześniej informowaliśmy, tegoroczny Festiwal Energii odbędzie się na stadionie miejskim przy ulicy Krakowskiej. Wiemy już, że scena będzie umiejscowiona od strony kortów od ulicy Braci Gutmanów.
Jak widzimy, za nami jest brama wjazdowa i to właśnie zaraz za tą bramą zostanie tutaj w stronę murawy ustawiona cała infrastruktura koncertowa. Punkty gastronomiczne, mamy dużo terenu na koronie, poza koroną, na parkingu, także mówię tutaj na parkingu wewnętrznym stadionu. Wobec tego całą tą, to miasteczko festiwalowe możemy zbudować właśnie tutaj na tym terenie.
Wejście na stadion będzie możliwe tak, jak w przypadku meczów piłkarskich, czyli przez bramy na poszczególnych sektorach. Dyrektor M C K I S Mirosław Ciołczyk mówi, że to w głównej mierze od niego wyszedł pomysł organizacji festiwalu na stadionie przy Krakowskiej. Uważa, że ma to kilka zalet. Po pierwsze, M C K I S będzie miał możliwość zobaczyć, jak sprawdza się stadion podczas organizacji koncertów. Mowa tu o ewentualnej organizacji imprez w przyszłości. Dodatkowym atutem ma być zwiększone bezpieczeństwo na stadionie. Władze M C K I S są jeszcze przed spotkaniem z policją i Strażą Miejską, które wskażą dokładne wytyczne co do bezpieczeństwa w trakcie imprezy. No i to, co najważniejsze, ma być ułatwiony dojazd ze względu na zlokalizowaną w pobliżu siedzibę P K M.
Oczywiście jest i będzie bardzo duża grupa osób, które będą zwolennikiem tego festiwalu na Sosinie, bo oczywiście miejsce jest urokliwe i z tego powodu na pewno mieszkańcy bardzo sobie chwalili właśnie Sosinę. Natomiast ze względów logistycznych dojazdu, ale i też bezpieczeństwa, dużo lepszym miejscem jest stadion.
Nieznane są jeszcze ceny biletów i karnetów. Te poznamy dopiero po ujawnieniu pełnego line-upu zespołów.
W ciągu najbliższych dwóch tygodni uda się, uda się już line-up cały stworzyć. Wszystkie już zespoły będą znane. Wobec tego na początku maja, najpóźniej w połowie maja podejrzewam, że już będzie, będziemy wiedzieć wszystko. Jakie zespoły, jaka cena biletów, gdzie można nabyć bilety. Poczekajmy jeszcze już kilka tygodni, trzy cztery tygodnie będziemy wszystko już wiedzieć.
Dyrektor Ciołczyk komentuje również kwestię zabezpieczenia murawy. Już wcześniej mówił, że odpowiednie zabezpieczenie jest jednym z głównych wymogów dla firmy Arena do organizacji festiwalu. Murawa musi być zabezpieczona bardzo dokładnie, bo kilkanaście dni później na stadionie swoje mecze najprawdopodobniej znowu rozgrywał będzie G K S Tychy, któremu M C K I S wynajmuje boisko.
Ta piękna zielona murawa, która jest za nami, po koncercie sądzę będzie dalej tak ładna, jak jest do tej pory.
Jest system zabezpieczeń, które pozwala, pozwalają rozłożyć scenę z całą tą infrastrukturą koncertową bez uszczerbku dla tego terenu.
Nie wiadomo jeszcze, gdzie będzie zlokalizowane pole namiotowe. W grę wchodzi przestrzeń obok kortów oraz Sosina. Minusy tegorocznego festiwalu z pewnością to, że po raz kolejny zabraknie pokazu sztucznych ogni. Organizatorzy podkreślali już wcześniej, że wolą wydać pieniądze na większą ilość artystów niż na fajerwerki. Dyrektor Ciołczyk nie wyklucza, że jeśli impreza wypali, to w przyszłości M C K I S być może będzie sam organizował koncerty na stadionie.